Dzień dobry w nowym dniu i w kolejnym daily vlogu. Słuchajcie, wczoraj chyba żona chciała mnie utruć. Widzieliście, co jadłem, a dzisiaj już byłem 5 razy na kibelku. Good morning. Breakfast dla Mata. Co to jest? Mati, co to za rodzaj mięsa?
Nie wiem.
Ja też nie wiem, ale wygląda podle.
Fajne?
No, taka ich szyneczka. Czyli jajecznica, ryż i trochę szyneczki.
No fajne.
Raczej mielonki podgrzanej na patelni. A na deser mango. What is that?
Mango.
2 minutes.
Good there because I am preparing for the kids.
No, więc mamy 7:57. Ja sobie tu jeszcze spróbuję, bo to dobre. Nie sztuka zjeść, sztuka utrzymać, co prawda dzisiaj dla mnie, no ale damy radę.
This is yours, love.
Tak rano rzadko, rzadko jadam. Zaraz rozpoczęcie pracy dla pracowników. Ale to już zobaczycie w piątkowym vlogu.
Blow hot.
Pogoda dzisiaj, no, ładna. Za oknem słoneczko. Powoli sąsiedzi przyjechali do pracy. No dzisiaj troszeczkę się będzie działo więcej niż wczoraj, więc zapraszam do oglądania. Nie zapomnijcie o łapce w górę i dzwoneczku, żeby nie pominąć jutrzejszego oczywiście vloga. Ja nie wiem, jak to jest tam na Islandii, ogólnie na północy, ale Filipinki mi robotę zabierają. Zobaczcie się, ja to tutaj nagrywam z kamerą, a one mi robotę zabierają. You know, it's not good. You get my work. <laughs> Jeszcze do tego bez rękawiczek. A mówię, załóżcie rękawiczki, będziecie mieli odciski. A one do mnie, że one są z gór i mogą takie rzeczy robić. Że ja mam delikatne rączki. Ach. Tutaj właśnie dowiedzieliśmy się, że ten rodzaj farby gumowej będzie sechł 12 do 16 godzin, więc jutro kolejna warstwa. Tylko widzę, że te muchy to chyba się wlepią. Nie wiem, czy je widać. Słuchajcie, zostawiamy budowę i jedziemy do dentysty na zakupy i jeszcze zapłacić za ready mix, czyli gotowy cement do wylania. Bardzo fajna sprawa, taki dyspenser z zimną, gorącą i normalną wodą. Zwłaszcza jak gdzieś się szybko wychodzi, można zabrać ze sobą. Dobra, widzimy się na trasie. Bierzemy Lili ze sobą.
Let's go.
O, Jelly też nagrywa vloga.
Can I sit in front?
No. Kids, don't sit in the front.
Okay.
Okay.
Open the.
Słuchajcie, i tak pozwoliłem na to, żeby jeździła bez fotelika tutaj, co jest tak naprawdę bardzo złym przykładem. Mamy fotelik, tylko że ona nie chce siedzieć w nim. W Polsce nie zgadzam się na to, ale tutaj jako że jedziemy najczęściej maksymalnie 50 na godzinę i tutaj samochody dłużej nie jeżdżą, więc nie ma z tym problemu. Oczywiście zaraz powiecie, że to nie ma znaczenia, że i tak przy każdym wypadku jest naprawdę poważny uraz. Zgadzam się z wami, nawet przy 50 km na godzinę, zwłaszcza jeśli drugi samochód jedzie 50 na godzinę. Ale wierzcie mi, że tutaj się poruszamy głównie w mieście i się nawet nie jeździ 50 na godzinę.
And this one bunny.
No nie przeskoczymy tego. Gdzieś tam w trasie to tak, ale jedziemy. Lily, you have belt?
Yeah, belt.
O. Lily chce być już dorosła, używa pasów tak jak my. Chociaż wiadomo, nie może. Jesteśmy w centrum Dumaguete. Strasznie dużo nowych rzeczy się tutaj buduje, powiem wam. Nawet firma, do której jedziemy właśnie, żeby zapłacić za Readymix, mówi, że mają full book. Ogólnie są tylko dwie firmy takie większe, które dostarczają właśnie gotowy cement.
Oh, we will get.
Tutaj, ale oczywiście malutki korek. To jest godzina 10. You need give me. You need climb here, Lily. Słuchajcie. Jelly idzie zapłacić za Readymix, a my...
That's baby.
No chodź, siadaj tutaj. Ja ci włączę tutaj paint.
Where Mama's going?
Mama go pay.
Hey, for the shop?
<laughs> No, to shop is there. Proszę, you can paint.
No, I will face it.
You want play or paint? Oh, remember it's our pictures.
Mama?
Our.
Mama picture?
No, you can paint, mama.
No! Like what? Like a blogger?
Blogger? What you talking? <laughs> No my sobie czekamy, umilamy sobie tutaj, wiecie, sposoby w samochodzie. Akurat w tym Fordzie jest coś takiego, jak można sobie rysować. Narysuj coś. No, paint something. O. Ale wyobraźcie sobie, że ten samochód nie ma automapy. Nie ma wbudowanych map. Ma Android Auto bezprzewodowy, ale i ten CarPlay, ale nie ma.
Don't tata.
Pięknie, ale poczekaj, może tutaj coś jeszcze z tego zrobimy. Zrobimy tutaj oczko. Poczekaj, czekaj.
No eye!
I tutaj drugie oczko.
I need the eye.
O, no it's eye. O.
No, nie ma map budowanej, więc byłem w szoku. Super, change the color now, black. Usta, mouth. Where is mouth? This is eye, nose. O, a usta gdzie są? Tutaj, no to narysuj usta. Może czerwone usta.
No.
A.
Where's the grass?
Grass?
Yeah.
To green.
Green grass.
No. A jesteśmy w ogóle w centrum Dumaguete. Ja zaraz później jedziemy do dentysty. Dobra. Zapłacone za Ready Mix. Możemy jechać do dentysty, naprawić bransoletki za zęby. Yes? Where we going?
We're going to my dentist. We just finish pay for the ready mix, but I don't have receipt since the money not yet arrived to their account.
Money not arrived yet.
<laughs> But I sent them already my screenshot that I already pay.
Dla tych, co nie wiedzą, to na Filipinach są takie szybkie płatności, jak u nas mniej więcej Blik. I czasami to wychodzi, że przychodzi od razu, a czasami wychodzi, że nie przychodzi od razu. Więc w większości sklepach macie, tylko to działa tylko jak będziecie mieli konto oczywiście filipińskie, więc a żeby to zrobić, to musicie mieć co najmniej kartę Aliena, bo ogólnie jest problem, żeby mieć konto filipińskie bez rezydencji tutaj. I w większości sklepach macie coś takiego jak kod QR przy ladzie czy coś, że można zapłacić właśnie skanując kod. Przenosi wtedy was od razu do aplikacji i płacicie. Dobra, idziemy. Roman Diana leci. Jesteśmy City Smile Dental. Ale nie wiem, czy polecić, bo nie byłem tam nigdy. A jestem tutaj już pod tym kliniką stomatologiczną, że tak powiem ładnie, chyba z 10. raz. Więc wydaje mi się, że coś tam słabo działają. Jak twoja wizyta u dentysty?
So, it's just fast.
Fast. Przykleili trochę metalu.
Put back the bracket because the bracket fell out of love.
O. Kolejny przystanek. Zgadnijcie.
Okay, any additional?
Kuan ka ng spaghetti. <laughs> Spaghetti, ma'am. Spaghetti with chicken.
Spaghetti with fries and drinks.
Oo. Wala ra, just spaghetti ra. Unya na may spaghetti with chicken.
Bye bye.
Asa ni siya, ma'am? Spaghetti, ma'am, or spaghetti, chicken spaghetti?
Chicken spaghetti na ah.
Yes, ma'am.
Powiem wam, że nawet zamawianie w McDonaldzie mnie frustruje.
Oh, kana lang.
Dlatego dałem to Jerlin, ale widzę, że frustruje mnie to bardziej niż ja zamawiam. Lily wyrzuciła coś przez okno.
Get my slipper.
Who?
My slipper is the.
I don't can go there.
Check lang sa screen yung sakto ako na pan.
Oo, then usa na yun ka kuan, ma'am. Coffee latte.
Ice cafe.
Lily wyrzuciła klapki Jerlin.
Check lang sa screen yung sakto ba ako na pan.
McDonald's. Co mamy? What you order?
She want to eat the spaghetti format.
O.
Oh no, she want to eat spaghetti format.
Spaghetti w McDonaldzie, kurczak z ryżem i takie coś nowego, McSpicy.
Okay, then Mati have the. Then I will give you the spaghetti then.
Kurczak z bułką na ostro. Otro. Jemy w samochodzie i idziemy na zakupy. It's oil.
Breadcrumbs. Breadcrumbs.
Zakupy, zakupy, ale muzyka jest, więc. How dance penguin?
2, 3, 5.
How dance penguin?
I love this penguin.
Come on, we go.
I love this penguin.
Yeah, okay.
Later we get the penguin.
Oh, mama is cookie. Buy cookie. A lot of cookie. No, we don't buy that. Eh?
That candy?
No. It's Mentos.
My toes for candy?
Come on.
Where's Mama go?
Stop. There. There is mama.
I want to
Ah, don't have Pampers here. Uff. Zakupy skończone.
the rain starts.
Akurat jest 12:15, zanim wrócimy do domu. Zanim wrócimy do domu, to akurat będzie koniec przerwy. Zobaczymy, co zrobili. Słuchajcie, zabieram się za czyszczenie samochodu. Dopiero wróciliśmy do domu z zakupów. Tutaj wyjąłem te gumowe te, ale powiem wam, że z tyłu nie siedziałem. Ale usiadłem teraz, sprawdzając samochód i patrzcie się, poszło na szwie. O. Nie wiem, czy to będzie podlegało na gwarancję. Może też zrobić to. Jak oni to zrobili, że tutaj tak się to rozerwało? Jestem ciekawy, czy to podlega gwarancji. Samochód ma 9200 km, rok czasu. Takie siedzenia chyba powinny podlegać gwarancji.
Co myślicie? Napiszcie w komentarzu. Nie wiem, czy wam mówiłem, ale wchodzę do mieszkania i to już mówiłem jakiś czas temu, Jerlin, że kuchnię powinno się zrobić, instalować 2 dni, a nie 3 miesiące. Wchodzę, a on po 2 miesiącach zdjął nam kuchnię. I znowu nie mamy kuchni.
Welcome. Cabinet already 3 months.
Welcome in Philippines. No po prostu tragedia. Where is the hood wrench? I don't ask who remove, I ask where is the hood wrench. To jest w ogóle tragedia. Ta firma. But hood wrench is... Why hood wrench we use? If it's not finished, not installed. No look, no one put the pipe there to outside. Why you use? No, you put the hood wrench and from there must be the pipe outside the house.
Oh my Lord.
Ja nie, po prostu kurwienie na maksa.
No, your teacher said just here to leave a note for
Same problemy. O.
I know, but she made the note.
No!
But I don't see the note.
Dobra, widzimy się później, bo tutaj po prostu muszę ogarnąć, co tu się dzieje. Już mam tragedię. Słuchajcie, zaraz wpada blog wczorajszy. Właśnie robię miniaturkę do wczorajszego blogu i tak odnośnie tego ogniska i spalania śmieci na swoich działkach, to doedukowałem się i mam sprzeczne informacje. Oficjalna informacja jest zakaz spalania śmieci na swojej działce. Ja się pytam Jerlin, kto jej na to pozwolił? A ona mówi, że w urzędzie miasta powiedzieli, że może to robić. Więc jak to się ma do prawa na filipińskiego, to nie wiem. Ale jak w artykuł 8749 o czystości powietrza na Filipinach z 1999 roku mówi, że nie wolno. I artykuł 9003 o czym to jest artykuł? I jakimś takim ekologicznym coś tam Solid Waste Management Act. Nie wiem komu ufać. Czy prawu filipińskiemu, czy paniom w urzędzie miasta. <laughs> Oczywiście wiadomo, że to jest niezdrowe i ten, ale wiem, że tak wszyscy robią tutaj na Filipinach. Śmiechu warte. Filipiny. W jednym miejscu ci powiedzą tak, a w drugim inaczej. Lili właśnie się obudziła i popatrzcie się, ona jeszcze 3 lat nie ma, już ładnie rysuje.
Szybciej się rozwija niż Matt, ale to normalne, jeśli jest dwójka, zawsze drugie rodzeństwo się rozwija szybciej, bo pierwsze do niego dużo cały czas mówi, cały czas gadają, się bawią. No, a Lili już trzyma duży długopis normalnie. Uczy się pisać. To Matt pisał, tak? Bardzo ładnie, Lili. No, czekamy na Mata i Jerlin, bo pojechali z Matem do fryzjera. Zobaczymy, jak Mat będzie wyglądał po fryzjerze. Ale tą kuchnią to powiem wam, że jestem załamany. Co to w ogóle za jakieś ustrojstwo, jeśli chodzi o zawiasy? Niby okej, chodzą. Nie wiem, jakiej to firmy jest, ale te są okej. A te tutaj to w ogóle się tak trzyma. To w ogóle jakby nie było zamocowane. Słuchajcie, kuchnia. Nie wiem, jak będzie zrobiona, ale zapłaciliśmy za nią 80 chyba 5 tysięcy peso, czyli jakieś 5 tysięcy złotych. Za, nie wiem, 2,5 na 3 metry. No takie ceny jak w Polsce, tylko że wiecie, no jakość wykonania jest tragiczna. Ja idę pilnować pracowników, póki Ruina i Jelin nie wrócą, bo trzeba ich gonić. A siłownia stąd widać światełka? Widać światełka. A tam Artur, mówiłeś też, że światełka innego koloru, bo inne napięcie. Nie, nie, nie. Ja specjalnie zamówiłem takie bardziej przyjazne oczom, mimo że były dużo droższe, ale to są 4000, a ja szukałem takich 5,5 tysiąca, 5000, które są najbardziej naturalne. Patrzcie, tęcza. O kurde. To coś znaczy. Koniec pracy. Tęcza, tęcza. To musi tam padać w takim razie. Ładna, ładna. Kurde, powiem wam, że pierwszy raz widzę tęczę na Filipinach. Ruina, what is that? <laughs> I joking. Mati, jak wyglądasz? Chodź tu, pokaż się. Co to? Tanduay?
Tanduay!
Wow, teraz wyglądasz, jak byś był u fryzjera.
Looks like pat.
No?
Jesteś gotowy do Polski na jechanie?
No tak.
A.
Tanduay rum.
To ma 80 proof, gdyby ktoś się pytał, a to jest odpowiednik 40%.
Look, look, look. Look, I have new slipper na.
Ej, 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 do domu, już.
I will take the gym.
It's close. A, second quotation zrobione.
Ah, I forget turn off the light.
Yeah, I thought you were here.
But it's one quotation more we make. And I can say it's Reggie, it's must paint. But still, it's, you see the
Looks nice.
lines?
Yeah, I see the line.
What to do to no lines?
That's right.
No dobra.
You don't turn off?
I go turn off. Słuchajcie.
How's Lily?
Lily play.
How's my baby?
Your baby? You don't see your baby whole day.
Oh no. I see her.
Why not working there? 1, 2, 3.
Hello.
I don't turn. Jedno jest popsute prawdopodobnie.
What's wrong with you?
Co tutaj się dzieje w ogóle? O mama? O, Lily się stęskniła za mamą. O, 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 ha, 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 ha. Coke we have.
Oh, okay,
Mama,
I cut my hair.
what?
I cut his hair.
Mama, I want to change my Barbie.
No, Mati ma ładną fryzurkę. Trzeba przyznać.
I know the Barbie.
Ładna fryzurka, ale mnie po prostu wpienia te tutaj
Yes, tomorrow Barbie is naked.
I removed the and
kuchnia nasza. Teraz jest u nas bardzo, bardzo głośno.
Ano pa?
Maybe I tell today it's last Saturday, it's party for the...
Last Saturday.
Yes, of this month.
Not this Saturday.
Last Saturday, I say.
She said that this Saturday.
They expect that this.
Last Saturday.
You see, they don't understand your English.
Last Saturday of November.
He didn't say last Saturday of November.
Allah.
You lucky I'm not record. I say last Saturday. I don't say November, yes.
Yeah, you didn't say November.
No to pracownicy myślą, że w tą sobotę, ale będzie w następną sobotę. Maybe, but second one, we need buy new t-shirt for employee and short.
No,
Her
Yes.
no.
Yes, order tomorrow.
t-shirt.
Tak, musimy zamówić nowe koszulki i spodenki dla naszych pracowniczów.
Hey, my bag, there's
Get the money, it's a lot of money there.
my camera is there.
A lot of money there and camera. Give mama back. Return. Mama angry if camera broken.
No, I will not angry. That all.
O, tata will buy. O, ATM kupi. Tak?
Oho. Gdzie byłaś?
So,
Gdzie byłaś?
Nie rozumiem.
Where you been?
I've been in the barber shop. I'm waiting there for 2 hours just to cut my son's hair. Because they have a lot of customers.
No, tutaj wiecie, nie ma tak, że zapisujecie się na daną godzinę, tylko przychodzicie i stajecie w kolejce.
Okay, next time you're not coming with me.
Ewentualnie wysyłacie swojego Filipińczyka, żeby poszedł i stanął za was w kolejce.
You two, you're not coming with me. You're not listening.
I'm gonna cut
I need to eat my.
<clears throat> Tak samo jest z Readymixem. Nie ma schedule, nie ma ustawienia daty, na kiedy ma być zrobione i gotowe, tylko i przyjadą wylać.
Wala. Katod karon wala na luto. Ah.
Tylko jak będzie wolne miejsce, to przyjedziemy. Tak? Oh, I forget most important thing. 20 must be all workers in the work.
And they will not let me leave.
Yeah. Because it's the pouring, yes?
Put this here and I
Słuchajcie, mamy wylewanie. Zapomniałem na dzisiaj na zebraniu powiedzieć najważniejsze rzeczy, że kurde mają wszyscy być w pracy pojutrze, bo jak nie będą, to będzie źle. Jak coś będzie jeszcze, to wam nagram, a jak nie, no to z tego miejsca dziękuję wam za oglądanie, wspieranie nas, łapeczka w górę, komentarz taktyczny i oczywiście dzwoneczek. I tyle na dzisiaj. Trzeba się napić, ja? Tagaj? Okej. Muszę polać tacie. <laughs>